Dziś chciałbym przedstawić rozwiązanie zadania numer 16, lecz zanim do tego przejdziemy, zacznijmy od lematu. Niech funkcja g dana jest, niech g jest dana na produkcie o wartościach rzeczywistych, U jest w R K, V jest w R N. Powiedzmy, że U jest wypukły. Tak, żeby sobie nie utrudnić za dużo. F jest dana, jest funkcją dwóch zmiennych i jest dana przez całkę z G R N. Y. Nie, przepraszam. Funkcja jednej zmiennej oczywiście. F dla X w U. Mamy takie rzeczy. Chcemy sprawdzić, kiedy f jest ciągła. No to załóżmy jeszcze, że pochodna, że mamy, ok, no teraz tak. Definiujemy sobie funkcję g, y, to jest g od x, y i załóżmy, że pochodna g, pochodna gy, może tak. Załóżmy, że gy jest tyle oraz dla każdego zbioru zwartego U zachodni mamy, istnieje stała m, jakaś liczba, taka, że dla x w k całka, tutaj jest pochodna g, pochodna gy od x, norma operatorowa tego względem ln y, to całkujemy v, jest ograniczona przez m, coś takiego. No i jeszcze musimy założyć oraz cała pochodna dg Jest funkcją, no powiedzmy, norma operatorowa tego interesu jest funkcją z L całkowalną na produkcie. No, to jest funkcja dwóch zmiennych o wartościach w przekształceniach liniowych. To weźmy sobie złożenie z normą operatorową czyni z tego funkcję rzeczywistą i wtedy możemy mówić, co to znaczy. Wówczas f jest ciągła. No dobra. Dowód jest standardowy. Widzieli Państwo już taki dowód wielokrotnie. No ale zróbmy go, żeby zobaczyć. Dobra, weźmy U i V. Dobra, zacznijmy od wybrania sobie dwóch punktów w U. K to będzie zbiór zwarty, który będzie po prostu odcinkiem łączącym U i V. Czyli to jest odcinek, on się zawiera w U, ponieważ założyliśmy, że U jest wypukłe tutaj. Więc odcinek łączący dwa punkty z U siedzi w U. Jest zbiorem zwartym. K jest zwarty. To jest homeomorficzny z odcinkiem. Dobra. I oraz M będzie jak w założeniach. W założeniach zadania. W założeniach lematu. Dobra. Co dalej? No to teraz spróbujmy oszacować f od U minus f od V. No, robimy standardowy trik. Dobra, napiszę jeszcze to raz. To jest V, G, od U, Y, V, Y, D, L, Y. Coś takiego. No i teraz robimy standardowy trik. Reprezentujemy przyrost funkcji jako całkę z pochodnej. Wiemy, że tutaj jest, aha, to nie napisałem, ale no, żeby w ogóle napisać ten napis, to muszę założyć, że pochodna istnieje, więc g jest różniczkowalna. G, tutaj dopiszę różniczkowalna. Dobra, może klasy C1. Niech będzie. Niech będzie klasy C1. Dobra, to teraz zrobimy standardowy trik. Reprezentujemy to jako całkę z pochodnej, czyli od Jak to jest? Tu U, tu V, tak? Ach, duże V i małe v teraz są trochę nieodróżnialne od siebie, ale to jest liczba, a to jest zbiór. W każdym bądź razie. To jest oczywiście całka z pochodnej, czyli bierzemy pochodną G, pochodną po Y, G, Y, dobra, U i V są punktami. To w takim razie niech będzie od 0 do 1. Dobra. I tutaj zaczynamy w zerze, chcemy, żeby to było U, czyli to jest... Nie, w jedynce chcemy, żeby to było U, czyli to jest U plus T, jak jedynka. Moment. Chcemy, żeby to V plus U, tak? Czy V minus U, jak T będzie równe 1, to U się skróci i zostanie V. Ach, to na odwrót, tak? Czyli to powinno być w jedynce, bo to powinna być pochodna. W jedynce to będzie V. No to odwrotnie. Odwrotnie. V plus T U minus V. Ok. Jak w podstawie T równe 1, to mi wyjdzie U. A jak postawię T równe 0, to mi wyjdzie V. Dobra, i teraz tutaj jest zewaluowany na wektorze U minus V. D, L1, T, D, L, N, Y. Ok. Mamy coś takiego. No i teraz <clears throat> patrzymy na ten napis i patrzymy na nasze założenia. Nasze założenia mówią, że ta rzecz tu, no na tym zbiorze zwartym, no te wartości siedzą oczywiście w naszym zbiorze zwartym K, bo to są elementy odcinka. Tak żeśmy dobrali zbiór K, no do tego zbioru K mamy stałą M. Na tym zbiorze to się szacuje przez M. Przez M. Względem V. Aha, po pierwsze to jeszcze musimy założyć, widzimy, że to jest całkowalne, więc to jest całkowalne. W takim razie możemy korzystać z twierdzenia Fubiniego. Ja to zrobię takim sposobem, że wymażę. A może dobra, nie będę mazać. Nie będę mazać, tylko Napiszę to, czyli mamy f od u minus f od v <clears throat> będzie szacowane z góry. Wejdę z modułem do środka, oszacuję to od 0 do 1, tak. To jest u minus v, no, u minus v poprzez normę wektora i dalej <clears throat> całka po v z d g y, no w tym punkcie v plus t u minus v. Ok. No i tutaj będzie dln y dl1 t. No i teraz <clears throat> z naszych założeń zadania, z naszych założeń w lemacie, z naszych założeń lematu mamy oszacowanie to przez m, więc to możemy szacować przez m. Cała ta rzecz szacuje się przez m. No i wychodzi, że to jest m u minus v. Co pokazaliśmy? No w takim razie F <clears throat> spełnia warunek Lipschitza. F spełnia warunek Lipschitza, ale uwaga, lokalnie. Dlaczego lokalnie? Dlatego, że proszę zobaczyć, że ta stała m, ona zależy od U i V. Ponieważ m było dobrane do zbioru zwartego K, a K było wybrane w zależności od U i V. Więc m zależy od K, a K zależy od U i V, więc m zależy od U i V. Więc to jest jakaś stała, która zależy od tego, jak U i V są położone. Więc to jest tak naprawdę, ten warunek jest tylko lokalnie, a nie globalnie. No w każdym razie stąd wynika, że F ciągła. No i koniec lematu. Ok.